Dzień dobry Państwu, Jakub Wiśniewski
i Wojciech Chromik. Godzina to co zawsze. Zapraszamy na Bez Wirowania.
W dzisiejszym programie nasz najtańszy, najlepszy reporter, uzbrojony tylko w kamerę i żel do włosów, udaje się na obchody święta siódmej dzielnicy Zwierzyniec, by kontynuować akcję rozpoczętą w tramwaju. Ale się będzie działo!
10 sekund. Jezu, to on jeszcze tu pracuje?
No właśnie nie wiem, nie zwolnili go albo co?
A, to telewizja schodzi na psy. 3, 2, 1, jazda. Nasz ulubiony reporter był na miejscu.
A co przeżył i co widział, ten film wszystko wam opowie.
Niedzielne popołudnie, piękna pogoda i wspaniałe dziewczyny. Nie jesteśmy jednak na plaży, drodzy Państwo, lecz w równie urokliwym miejscu, jakim jest Willa Decjusza. To właśnie tutaj mieszkańcy Zwierzyńca będą obchodzić święto swojej ukochanej dzielnicy o jakże dźwięcznym numerze 7. Uroczystość ta zbiega się w czasie z Dniem Dziecka. Możemy więc spodziewać się wielu atrakcji i konkursów dla całej rodziny. Dzisiejszy dzień to także okazja do rozmów. Szansę tę postanowiło wykorzystać 15 LO. Niezmordowani uczniowie postanowili kontynuować akcję rozdawania oświadczeń woli, uświadamiania społeczeństwa, czym tak naprawdę jest transplantacja. Czy im się to uda? Przekonajcie się Państwo razem z nami.
Goście dopisali. Specjalnie dla nich występowały grupy młodych talentów, a największym zainteresowaniem cieszyło się stoisko grillowe oraz przedstawienie zorganizowane przez uczniów piętnastki.
Panie doktorze, ten młody człowiek ma oświadczenie woli, ale jeszcze jest nam potrzebna zgoda rodziny. Wątroba jest największym ludzkim gruczołem. Waży około 1,5 kg. Do jej głównych funkcji należy neutralizowanie.
Uparcie i skrycie, och życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. W każdą pogodę potrafią dostrzec oczy moje młode niebezpieczną twą urodę.
Osób zrealizowanych, każdy przybija piątkę. Co było? Coraz lepiej było. A co? A co? A co? A
Powiedzcie mi, kogo gracie?
Ja pielęgniarkę. Ja jestem narządem sercem.
O czym jest wasze przedstawienie?
Nasze przedstawienie jest o tym, ile pacjentów jest oczekujących na przeszczep narządów.
A co chcieliście przekazać ludziom poprzez wasz występ?
My chcieliśmy pokazać ludziom, aby nie bali się takich operacji, tego typu operacji. I chcieliśmy ich zachęcić do tego, aby zbierali oświadczenia woli i je wypełnili, żeby sami byli dawcami w przyszłości narządów.
A czy to chęć pomocy i spełnienia dobrego uczynku, czy może jednak podwyższenie zachowania skłoniło was do tej akcji?
Ja myślę, że jedno i drugie <laughs> ma tu coś wspólnego ze sobą, natomiast jednak dużym plusem jest to, że moglibyśmy właśnie coś takiego prezentować i pokazywać.
Dzięki.
Czym byłby Dzień Dziecka bez uciech i zabaw na świeżym powietrzu? W sumie to nie wiem, ale na pewno nie byłoby fajnie. Dzisiejsza impreza jest jednak świetnie zorganizowana i pełna rozrywek. Wszyscy są podekscytowani, nawet nasz reporter.
Dzień dobry, Jakub Wiśniewski, 15 LO TV. Jakie są pana wrażenia z imprezy? Znalazł pan coś ciekawego?
Dosyć ciekawie, ciekawa impreza, piękne miejsce przede wszystkim, to jest bardzo ważne, bo Willa Decjusza jest bardzo, bardzo fajnym miejscem na tego typu imprezy. Trochę głośno, ale zdecydowanie, znaczy dobrze, ale za głośno momentami, ale dużo dzieci, dużo ludzi, fajna impreza.
Znaczy, byłam tylko przez chwilkę, bo chciałam zobaczyć, jak kuzynka występuje. No i podobało mi się.
No jesteśmy chwileczkę tylko, ale bardzo sympatyczne spotkanie, sympatyczni ludzie, miła atmosfera.
A czy spotkał pan już młodzież promującą transplantację?
Krążyła, widziałem, krążyła, natomiast do mnie nie dotarła.
Nie, właśnie w tej chwili coś tam, ktoś nam wspomniał dwa słowa, ale nic więcej konkretnego nie.
No to witam pana.
No, rozdawali jakieś zeszyty, nie wiem, czy to też o to chodziło, czy nie.
Oświadczenia woli.
No nie wiem.
No to w każdym razie spotkała pani mnie już. <laughs> Czy termin transplantacja jest ogólnie państwu znany?
Tak, no oczywiście po jakichś wydarzeniach sprzed tam półtorej roku było duże zamieszanie z tym. A słyszałem, że dużo złego się wydarzyło, kiedy była jakaś sprawa taka na wysokich szczeblach władzy. Teraz już chyba mam nadzieję, że wróciło to do jakiejś normy.
A czy wiedzą państwo ogólnie, o co w niej chodzi, tak no, na czym polega?
No oczywiście, należy oświadczenie woli mieć przy sobie, że w razie wypadku możemy przekazać. Nie mam przeciwwskazań przeciwko przekazaniu naszym narządom ludziom w potrzebie.
Czy termin transplantacja jest panu znany ogólnie?
Oczywiście, no, jest to na tyle istotny element dla współczesnej medycyny, że myślę, że każdy się z nim zapoznał.
Doskonała odpowiedź. Niestety dla wielu osób transplantacja jest wciąż tematem równie niepojętym jak piosenka na euro. <laughs>
Dla mnie bardziej piosenka Neruda jest niepojęta.
Czy uważa pani, że należy przekonywać ludzi do transplantacji, by liczba dawców się zwiększyła?
Tak.
No oczywiście, no jeżeli jest sytuacja, w której można pomóc z rzeczy, które są nam już zbędne, no to jak najbardziej.
Ja uważam, że jak najbardziej, bo jak kiedyś się okaże, że chociażby będę musiał <laughs> od kogoś dostać nerkę, to będzie bardzo mi miło, że ktoś się zdecydował, ale tak już tak bardzo serio biorąc to pod uwagę, uważam, że w ogóle pobieranie organów powinno odbywać się automatycznie. Chociażby dlatego, że po prostu to jest najważniejsze w tym momencie, żeby komuś innemu ratować życie, skoro ktoś już, umówmy się, ich nie potrzebuje, prawda?
A czy państwo należą do grona dawców?
Nie.
Nie?
Nie.
A chcieliby państwo?
Tak, absolutnie.
O, to mam takie oświadczenia woli, które mogą się bardzo przydać. Proszę, to jest jedno.
Tylko myślę, to coś takiego ma, że tak powiem, formę prawną?
Drugie. Tak, chyba tak. Jeszcze rodzina musi.
Jak proszę, by rodzina uszanowała moją decyzję.
Tak, właśnie.
Właśnie, to jest ten problem u nas w kraju, że nawet jeżeli ja się zgodzę, podpiszę coś takiego, to i tak decydujący głos ma moja rodzina, moi najbliżsi.
No,
Jeżeli nawet ja podpiszę coś takiego, prawda, i mam w portfelu, to jeżeli rodzina stwierdzi, że nie życzy sobie na przekazanie moich organów, mamy taki system prawny, w którym to decyzja rodziny jest ważna, a nie moja decyzja.
no właśnie. Ale miejmy nadzieję, to się kiedyś zmieni. Czyli będzie pan nosił przy sobie te, jak najbardziej.
Tak, jak najbardziej.
Drodzy widzowie, na co komu Spider i Batman, skoro wśród nas są tacy bohaterowie? Dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Mówiłem, niestety ze względów medycznych nie mogę należeć do grona dawców, mimo że bardzo bym chciał i wielokrotnie próbowałem chociażby dawać krew, która też jest swego rodzaju podarunkiem dla innych ludzi. Natomiast jeżeli tylko jest taka możliwość, staram się przekonywać innych do takiej, a nie innej decyzji w tej kwestii.
To bardzo bohaterska postawa. Może i Chuck Norris, proszę państwa, trzasnął obrotowymi drzwiami, ale to nic w porównaniu z tym kolesiem, który mimo to, że sam nie może zostać dawcą, rozpowszechnia o niej wiedzę i nakłania ludzi do tego szlachetnego czynu. Dziękuję bardzo. Czyli pani by podpisała takie i nosiła przy sobie, tak?
Tak.
Drodzy widzowie, na co komu Spider-Man i Batman, skoro wśród nas są tak wspaniali obywatele? Wielkie brawa, dziękujemy.
Proszę.
Piknikowej atmosferze uległ także nasz reporter, który wykorzysta każdą okazję, żeby popisać się przed dziećmi.
Jakub Wiśniewski z 15 LO TV. Czy poświęcisz mi chwilkę?
Bardzo chętnie, jak najbardziej.
No to co powiesz na piątek wieczór?
Wiesz co, czekaj, muszę sprawdzić. Piątek mam zajęte, ale w sobotę <laughs> myślę, że będzie w porządku.
Ha, to dobrze, tylko najpierw może bliżej się poznajmy.
Okej.
To ja na początek chciałbym poznać twoje zdanie na temat prowadzonej dziś akcji promowania transplantacji.
Wiesz co, bardzo się cieszę, że w końcu ktoś zaczął o tym mówić, dlatego że to jest temat mi bliski i chciałabym, żeby jak najwięcej osób się tym zainteresowało, dlatego że im więcej dawców, tym więcej uratowanych osób. Także
A czy wiesz, w jaki sposób zostać dawcą?
Akurat tak, dlatego że ja regularnie staram się oddawać krew i mam też w portfelu zawsze oświadczenie woli, już od jakiegoś czasu je przy sobie noszę, także jestem zwarta i gotowa, jak kiedyś mnie zabraknie, to może komuś uratuję tym życie.
Proszę Państwa, Chuck Norris? Nie! Batman? Nie! To właśnie ta pani może uratować komuś życie.
Kasia, Kasia, Kasia.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Si finis bonus laudabile totum, jak głosi starożytne przysłowie. Niestety nie wiem, co ono znaczy, gdyż spałem na niemieckim. Wiem natomiast, że nasza przygoda w Willi Decjusza dobiega końca wraz z zakończeniem imprezy. Napotkani ludzie byli miło zaskoczeni panującą tu atmosferą i dobrze się bawili. Oprócz dobrych wspomnień i kilku antycznych wazonów, uczestnicy wynieśli także wiedzę. Nie dlatego, że nikt jej nie pilnował, ani nie była przymocowana, lecz dlatego, że uczniowie z piętnastki przekazali ją w ciekawy sposób. Ostatni goście opuszczają teren willi. Młodzież wraca do domu z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku, a ja dalej idę przez świat w poszukiwaniu odpowiedzi. Dla Państwa relacjonował Jakub Wiśniewski. Dziękuję. Oddaję głos do studia.
Wow, to było coś! Rzeczywiście najbardziej podobał mi się ten fragment, kiedy on wtedy wziął i tam poszedł.
A, no tak.
Tak, to był najlepszy moment, drodzy widzowie. Niestety to już koniec naszego programu,
Zapraszamy Państwa na następne odcinki Bez Wirowania,
gdzie jak zwykle będziemy usuwać wszelkie plamy niepewności.
Dziękujemy. Dobranoc.
Dobranoc.